Szczęść Boże, dzień dobry. Słowobudzik. Czy chcesz naśladować Jezusa? O tym będzie dzisiaj. Zapraszam serdecznie. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Odchodząc stamtąd, Jezus ujrzał człowieka imieniem Mateusz, siedzącego na komorze celnej i rzekł do niego: pójdź za mną. On wstał i poszedł za nim. Gdy Jezus siedział w domu za stołem, przyszło wielu celników i grzeszników i zasiadło wraz z Jezusem i jego uczniami. Widząc to, faryzeusze mówili do jego uczniów: dlaczego wasz nauczyciel jada wspólnie z celnikami i grzesznikami? On usłyszawszy to, rzekł: nie potrzebują lekarza zdrowi, lecz ci, którzy się źle mają. Idźcie i starajcie się zrozumieć, co znaczy: chcę raczej miłosierdzia niż ofiary, bo nie przyszedłem, aby powołać sprawiedliwych, ale grzeszników. Dziś święto świętego Mateusza, apostoła i ewangelisty. Piękna postać, szczęśliwy człowiek. Dlaczego? Bo Jezus ujrzał go. Zauważmy, że zanim Jezus powie: pójdź za mną, ujrzał Mateusza. To nie tylko popatrzył, a gdzieś tutaj jest Mateusz. On popatrzył na tego człowieka, celnika, popatrzył na jego życie, spoglądnął w jego oczy, dostrzegł tak bardzo osobiście. I wtedy mówi: pójdź za mną. Po łacinie to brzmi sequere me. To tłumaczenie łacińskie. Sequere me, pójdź za mną, to znaczy krocz dokładnie moimi śladami. Nie rób swoich, idź za mną. To pójdź za mną nie oznacza tylko idź swoją drogą, tam gdzieś patrząc na mnie, byśmy mieli jakiś kontakt wzrokowy. Pójdź za mną oznacza idź dokładnie moimi śladami. Krok w krok. I Mateusz zostawia swoją codzienność, zostawia to, o czym żyje. Yy, jaka to była codzienność? No wcale nie świetlana. Był celnikiem, yy, nie był kochany przez ludzi wcale. Yy, celnicy kantowali, yy, służyli okupantowi. To nie jest piękna przeszłość Mateusza. Ale Jezus patrzy w serce. Jezus patrzy na człowieka. On nie widzi tylko tego, co człowiek robi i jaki jest w zewnętrznym zachowaniu. Jezus widzi, co jest w sercu i Jezus też widzi możliwości, które są w człowieku, kiedy pójdzie za nim.
I dlatego mówi Mateuszowi: pójdź za mną. A on zostawia wszystko, zostawia swoją codzienność i idzie za Jezusem. I zmienia się jego życie. Zaczyna mieć inne priorytety, zaczyna być szczęśliwym człowiekiem, doświadcza Bożej mocy, Bożego działania w sobie, ale też w innych osobach. Zaczęła się prawdziwa przygoda w życiu Mateusza. I zauważmy, że kiedy poszedł za nim, od razu dotyka Mateusz tego, co jest istotą Ewangelii, a mianowicie miłosierdzia. Jezus nie bierze go gdzieś na rekolekcję, na górę, posiedźmy, porozmawiajmy. Jezus bierze go na to spotkanie, tak, za stołem z celnikami, grzesznikami. I to właśnie zaraz po powołaniu Mateusza Jezus mówi: nie przyszedłem powołać sprawiedliwych, ale grzeszników. Chcę raczej miłosierdzia niż ofiary. Jezus także wzywa ciebie i mnie. Mówi do ciebie: pójdź za mną, krocz moimi śladami. Nie twórz swojej interpretacji Ewangelii. Pójdź za mną. Żebyśmy poszli za Jezusem, potrzebujemy Go wybrać. Także Go potrzebujemy, że jest naszym Panem, że jest naszym przyjacielem i naśladować to, co On robi, to, co On mówi, naśladować Jego sposób funkcjonowania wobec ludzi. A więc co mamy robić? Jeśli mamy pójść za Jezusem, to mamy być zwiastunami nadziei i miłosierdzia, nie potępiania, nie wykazywania wszystkim naokoło błędu, ale dawać świadectwo. Jest Bóg miłosierny, jest Bóg, który kocha, jest Bóg, który podnosi, bo to jest dobra nowina. W tym świecie, w którym jesteśmy, bardzo zróżnicowanym i z wieloma trudnościami, także w wymiarze religijnym, potrzeba jednego światła, Jezusa Chrystusa. No, to przemyślmy to i zastosujmy w życiu. Pozdrawiam Was, życząc dobrego dnia. Z Bogiem.